W dzisiejszym poradniku pokażemy Wam, jak się gotuje ryż. Pomyślcie nad tym, żeby nie siedzieć nad tym ryżem nie wiadomo ile, użyjemy czegoś takiego. RGB, więc gamingowy. Teraz, kiedy woda już tak prawie, prawie wrzy, możemy uchylić rąbka tajemnicy. No i że nas jest dwóch, to będą dwa worki. I niech leci dalej. No i proszę, to jest taki al dente.
W międzyczasie wodę po ryżu, wiadomo, zalewamy sobie do kubeczków, no bo nic się nie może w końcu zmarnować, co nie?
Stopy myję w tej wodzie po twarzy i tyłku. Taniej i ekologiczniej.
Nie, bo będzie zaraz scena z dnia świra.
Kurwa, ja pierdolę.
Odcedzamy go z tego tłuszczu oleju, żeby nie był za tłusty.
Kurna, pachnie takim żarciem do psa.
Puszka do puszka. Trzeba obrać cebulę.
Gotuj szybciej ten obiad, grubasie.
W międzyczasie rybka, która tam była odcedzana, została dodana do misek, tak jak widać. I w międzyczasie również została pokrojona cebula. Cebulkę po prostu dodajemy do dania.
Wrzuć to po prostu, a nie się pierdolisz. Zacytuję osobę, która mi poleciła zrobić to danie. Wygląda jak gówno, smakuje jeszcze gorzej. Nie ma to tamto.
O kurna.
Ty, mogło być milion razy gorzej.
Mhm.
Dobra.
Rozgotowany ryż. Rybka tak fajnie to uzupełnia. I ta cebula takiej wyrazistości dodaje.
Chłopie.
Spoko.
Ty, mi się podoba się.
No super Nie super tylko super dupa. Narobiłeś mi apetytu. <laughs>